No właśnie, co robimy? No stary sznur wymaga po prostu umycia. Do tego celu mamy letnią wodę, trochę detergentu i po prostu trzeba go wziąć ładnie, wymyć i osuszyć. W detergencie kiedyś się używało szarego mydła, ja tu użyłem po prostu zwykłego płynu do mycia. Umyta i wysuszona linka muchowa, pływająca, jak widzicie, nie ma pamięci żadnej, czyli jest prosta, nie pętli się, także nie zwija się, to świadczy, że jest bardzo dobrej jakości. To jest budżetowa linka, ale to nie jest zrobiona w Chinach, tylko w Wielkiej Brytanii, jeszcze za dobrych starych czasów. Jak zrobić sobie najprostszy domowy smar do po prostu naszego sznura, taki, który ja stosuję z powodzeniem od lat, nie kupuję innych mazideł, bo po co? I to biorę sobie parafinę ciekłą, czyli olej, wazelinę i kawałek świeczki białej. I najlepiej jest to po jednej części wszystko umieścić w jakimś garnku, łyżce, cokolwiek i to wszystko stopić razem i wymieszać. Bardzo ważne, żeby to wszystko fajnie wymieszać, żeby połączyć. Także jak chcemy mieć rzadszy materiał, to dodajemy więcej parafiny, jak chcemy ciekłej, jak chcemy mieć twardszy, dodajemy po prostu więcej stearyny ze świeczki, także to wszystko jest fajne, żeby to nie zagrzało się nam za bardzo, o tak wymieszane. Ja to już sobie zlewam po prostu do jakiejś tam, do jakiegoś tam pojemniczka. Można na przykład całość sobie wylać na ręcznik, o tak jak z pojemnika, zamiast trzymać w pojemniku można sobie wylać, ładnie rozprowadzić na naszym materiale, o w ten sposób, i to ładnie wszystko rozprowadzić po naszej celulozie. Także i taki już jak nam wyschnie materiał, pociąć na różne paski lub trzymać sobie gdzieś w folii zafoliowany, cały taki, powiedzmy sobie, Materiał można użyć filcu czy cokolwiek. Ja po prostu używam ręcznik w ten sposób. Schowam do worka foliowego w torbie wędkarskiej i mam. Jak widzicie, jest to fajne, tłuste, już się fajnie nam szykuje, także tutaj jest pokryty. Także o, można to ściągnąć, no, na przykład za pomocą suchego, o, i też przenieść, nanieść, także tutaj nie ma problemu. To wszystko jest eleganckie. Jak wystygnie nam smar, myśmy wylali sobie tutaj na nasze czyścidło, ale trochę zostało, to widzicie, on jest taki o, stały, ale pod palcem się łatwo topi. I właśnie taki na szmatkę jest najlepszy do naszej po prostu linki muchowej. Tak jak widzicie, linka już jest pokryta smarem. Tutaj jeszcze wziąłem, użyłem trochę oleju parafinowego, naoliwiłem te swoje części kołowrotka, także nie ma sprawy, to wszystko chodzi, jest gotowe do sezonu. Także jak chcę, żeby mi sznur pływał, no to mam ten swój smar. No czy mój, no to jest smar ogólnie stosowany przez wędkarzy amerykańskich. Oni nie cudują, oni sobie dużo rzeczy robią w domu.